Przeliteruj kożuch.
Co?
Przeliteruj kożuch.
O kurwa, trudne. A taki kożuch, co się na siebie zakłada, czy taki kożuch, co pływa po mleku?
A przecież, a co to zmienia?
No, no, no jest na przykład morze i morze. Morze, które se płynie i, se, i jest morze, bo może coś wybierzesz, a może nie.
Ale, ale dwa kożu... Ale ob, oba te kożuchy mają takie same y, ten literki.
A skąd ja mam to wiedzieć?
To co, jaki jest kożuch? Przeliteruj kożuch.
K, O, Z z kropką, U otwarte i C H.
Dwa błędy, niestety.
Kurwa. To R Z i U zamknięte.
Nie, i samo H.
Kurwa. <laughs> Głupi kożuch. Kożuch to głupie słowo, nie uważasz? A poza tym sam kożuch jest głupi.
Kożuchy są zajebiste, mam kożuch.
O.